Cześć, Leser.
I co, miałaś wypłatę?
Jasne, że miałam. Ale od razu chcę, żebyś wiedział, że na tatuaż nie dostaniesz.
To może chociaż na browarka. Ostatnie mam.
To nie temat na teraz. Byłam u psychologa. Poradził mi...
O nie, nie, nie pozbędziesz się mnie tak łatwo.
Słuchaj, gałganie, psycholog poradził mi, żebyś mówił mi same miłe rzeczy, żebym poczuła się jak wśród gwiazd.
Okej. Teleskop.
Co? Teleskop?
No teleskop, no.
Wiesz co, trudno mi zdiagnozować konkretną przyczynę twojej dolegliwości. Ale myślę, że to jest wina nadużywania alkoholu.
Okej, rozumiem. To pogadamy, jak będziesz trzeźwa.
Że co? Wiesz, jednak zdiagnozuję. Nie powinieneś pić ani palić, żebym ja nie musiała się denerwować.
No nie. No ja wychodzę.
A ty gdzie? Rozmawiamy przecież.
Wychodzę, idę zapalić, żeby się nie denerwować.